O kurcze, a więcej was matka nie miała? No dzisiaj sobie w końcu polatamy na parę skrzydełek. Czekamy, aż się wiatr uspokoi i ruszamy. Te dobre skrzydła da się poznać po tym, że można je postawić jedną ręką. A te bardzo dobre można postawić leżąc sobie. Oh yeah! Siemano.
Nie ma.
Korzystając z okazji, że jeszcze wieje, ponieważ słoneczko się odsłoniło i szarpie na razie, to ponagrywam trochę na ziemi. Czym tu chłopaki latają? Czyj to napędzik? Marcin, do golenia. Opowiedz troszkę, co tu masz ciekawego. Co to masz za silniczek? Opowiadaj.
To jest napęd silnikiem E O sto pięćdziesiąt, czyli no, moc taka w porządku.
E O sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt.
Z tego co kojarzę, jak latałeś, to cichutko chodzi, fajnie chodzi. I bardzo...
Tak, jest bardzo lekki, może nie ma tyle siły, co inne mają.
Czy ja wiem, sto pięćdziesiąt to już jest spoko. Przy twojej wadze ty ile ważysz?
Tak, to siedemdziesiąt pięć kilo
Fuck, bajka.
daje radę.
I z tego właśnie on bardzo fajnie równo pracuje i cichutko, to jest jego zaleta. Dobra, idę dalej zobaczyć, co tam chłopaki mają. Tutaj tor Zbyszka, tor dwieście pięćdziesiąt, to raczej chyba każdemu znany. Każdy wie, co to. A pójdziemy tutaj teraz do Rafała, bo tutaj taki napęd jest przynajmniej u nas rzadziej spotykany. Rafał, opowiadaj.
To jest Nirvana.
Nirvana. Na sprzedaż?
Będzie, będzie na sprzedaż, tak.
Będzie na sprzedaż. O, a Rafał dbał, zobaczcie, jak to się wszystko pięknie świeci.
Tak. Pięknie świeci, ładnie jest.
Fajne kolorki, fajnie to wygląda.
Trochę.
I co to jest za silnik? To jest Simonini dwieście?
Y, to jest Simonini dwieście, tak.
dwieście. No to też kawał fajnego silnika.
dwieście.
Przede wszystkim dość niezawodnego. Duża pojemność, mocy nie ma jakoś super dużo, ale dzięki temu jest właśnie żywotny.
Ale na moją wagę wystarczy.
No, ty ile ważysz?
E, sto szesnaście teraz.
sto szesnaście, Rafał jest bardzo wysoki.
Bardzo wysoki i
I zabiera go elegancko lata, także idziemy dalej, teraz do Petera. Peter, opowiadaj.
Revo dwieście.
Revo dwieście od Technofly.
trzydzieści jeden koników.
O panie.
Bardzo.
Tutaj co, tak, co zauważyłem u Petera, jak startujesz, że reakcja na manetę jest błyskawiczna, nie? Jest takie kopnięcie e, ciągu, że trzeba się do tego przyzwyczaić, bo naprawdę jest kawał ciągu i ten ciąg jest błyskawiczny, więc jeśli potrzebujemy, to naprawdę fajnie się ten silnik wkręca.
Błyskawiczne, bardzo, bardzo.
Minus dla mnie, który ja zauważyłem w tym silniku, to jest to, że on jest odpalany tylko z baterii. Piotrek raz miał przygodę, że przyjechał do nas, bateria była nienaładowana, no i nie mógł wystartować. Uważam, że jeśli taki zestaw miałby jeszcze szarpaczkę przy tej jego wadze, to nie jest żaden problem.
A, nowsze modele mają. I wtedy jest ok, bo masz rozładowaną baterię, zawsze od szarpaczki odpalisz i sobie polatasz, a tak można się nieźle zirytować. Natomiast Peter jest zadowolony. Prawda, Peter? No to super. Co my tam jeszcze mamy? To, to nie poleci bez skrzydła. <laughs> No i Skyek, no to ja akurat męczę Skyka, ale to już pewnie wiecie, bo się tym chwalę wszędzie. Sky sto pięćdziesiąt daje radę nawet na małym skrzydle. Udało mi się nim nawet parę razy polecieć slalom zapasowo, jak tora musiałem na chwilę wymienić. Na skrzydle piętnaście sobie radzi, na skrzydle osiemnaście. Teraz latam na skrzydle siedemnaście i ten zestaw przy mojej wadze siedemdziesiąt siedem kilo jest idealny. No dobra, my tymczasem czekamy, aż wiatr się uspokoi i będziemy zaraz latać. Były napędy, no to teraz na skrzydła czas. Co masz? Jakie skrzydełko? Uniwersal. Tutaj mamy kolejnego Uniwersala. Chłopaki z Berlina gustują w Uniwersalach. A ty dzisiaj będziesz tym latał, czy Uniwersalem również? Okej. Czyli czekaj, to jest Advance, tak? Advance. Także Berlińczycy latają na takich skrzydełkach. Zbyszek na solo i Krzysiu lata na Stingu dwieście pięćdziesiąt. Chce lecieć, co? O, teraz tylko leciutko gazu i samo leci. Bo nie wiem, czy wiecie, ale w naszym sporcie cierpliwość to jest również ważna cecha. Czasem lepiej poczekać, niż wystartować i się martwić, że coś jest nie tak. Także czekamy. Para waiting również ważny, prawda? Wtedy można sobie pogadać w końcu spokojnie, pożartować i jest wesoło. Dobra, Olek bierze warpika. Już podnosił parę razy skrzydło, więc ja jemu nic nie mówię. Albo jednak mu powiem. <laughs> Jednak mu powiem. Nie, masz odwrotnie. Zobacz, Olku. To, tak? I drugą tak samo. Tu jedna ręka, druga ręka na te taśmy, gdzie czerwone. Jak się cofasz, to pamiętaj, żeby to, wiesz, było jako jedno, nie? Daj sobie krok do przodu. Krok do przodu. No i dawaj, wyrwij. Teraz postawisz. Mocniej, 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 pójdzie, dawaj. Mocniej. No, prawie się udało. Słuchajcie, yy, warpika zaraz będę pakował do kartonu, wysyłam na przegląd i za niedługo będzie na sprzedaż. Rozmiar siedemnaście, jak widzicie, rewelacja z dwa tysiące dwudziestego roku. W sierpniu będzie miało cztery latka. Także zrobię przegląd i za niedługo wystawię na, na sprzedaż. O, ziomek, dzięki. Elegancko. Cyk, na razie tak, później do kartonu i leci do dudka.
I jeszcze tej trajki wam nie pokazywałem. Jest to trajka X-Max z silnikiem czterosuwowym. Kurczę, nie pamiętam. Krzysiek, co to jest za silnik? Yy, tysiąc sześćset? sześćset, <laughs> nie tysiąc sześćset. <laughs> Co jest? <laughs> Czterosuw. Bardzo cicho, bardzo fajnie chodzi. Przelatuje na trzystu metrach, Krzysiek, to go w ogóle nie słychać. Na Stingu.
Drużyna!
Nie ma to jak pomocnicy, co?
Kolorowe liny.
Kolorowe, bardziej w prawo. Tycha, bardziej w prawo. Jest Tycha, pomocnik. Ekstra. Pomaga. Ale mamy spoterów. Jeden spoter, drugi spoter, trzeci spoter i czwarty gada i nagrywa. <laughs> Siema! <laughs> Biegnij, biegnij, biegnij! Dawaj! Gaz! Peter, gaz! Gazu! Gazu! Mirek gazu! Mirek gazu! <laughs> No, Mirek gazu! Znacie ten filmik Mirek gazu?
Jedziesz! Dawaj gazu!
Uuu. Trzy Berliny w powietrzu. Trzy Berliny w powietrzu. Marcin będzie lądował. Trening lądowania. Okej. Dobrze, zobaczymy, czy Marcin wycyrkluje to, co sobie ustaliliśmy. Super. Wyszedł z uprzęży. Nie, przejdzie, daleko przejdzie. Tylko boję się, żeby nie był za daleko. Miał nie gasić. No ale dobra. Jest dobrze. W granicach błędu. Bardzo dobrze. Dobra, były plecaki, a teraz będą trajeczki. Pójdzie! Elegancko. Rozpędza się, zobaczcie. I leci. Fajnie, zabezpieczył sobie prędkość. Rewelacja. No i dobra, dobra, widzieliście starty lądowania, trochę chłopaków pomęczyłem. Teraz y, lecimy na przelot już, także startuje znowu Marcin, Rafał, Peter. Dwie trajeczki już w powietrzu. Ja też jestem gotowy, tylko zapnę napęd, skrzydełko i łogień! Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze, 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 jeszcze.
Orzeł wylądował. Orzeł wylądował. Pierwszy orzeł po przelocie. Ty, jak tu na ziemi jest zimno. I tam było takie ciepło, a tu normalnie ty, jaka jest różnica, ale to ogromna, bardzo duża różnica. Takich...
Ja chcę do góry. Tak cudownie.
<laughs> Tam jest cudownie ciepełko, fajnie. No. Elegancko. No i na przelocie, jak widzieliście, szaro-buro było. Teraz już dwóch Berlińczyków na podejściu. Ale było super, fajny przelocik, fajnie, że chłopaki przyjechali, to od razu ciekawiej.
Godzina chyba, ale...
Ale ty co? I coś się stało? Coś wszystko w porządku?
Osiem razy córka do mnie dzwoniła, nie?
No to mówiłeś, słyszałem na radio, no, że krzyczałeś.
No, ląduje. Tatusiu, na twój telefon przysłali kod do Prime, nie? Do Amazonu. Kurwa.
No to rób zakupy w końcu teraz. Kup coś fajnego, nie?
Nie, bo ona do, do telewizji, nie? Do Amazonu.
A,
Żeby się dostać.
Leon zawodowy.
Marcin, zawodowo. Jeszcze jak skrzydło upadnie do tyłu, nie do przodu, będzie pięć plus. pięć plus. Pięknie.
Po...
O, latamy! Było mega. Uciekamy. Nara.